Kochani, przepraszam Was, że no trochę czasu nie było odcinków, tak. Ale po prostu nie miałam czasu, przepraszam Was. Ale już jest. No i ogólnie trochę się pozmieniało, bo już nasza rodzinka ogólnie się przeprowadziła do domu. Ja w ogóle nie zauważyłam i mi się nie nagrało to, a już po prostu nie chciałam tego nagrywać od nowa, więc no już jest gotowy ten domek. I pokażę Wam dolne piętro, a górne to już sami zobaczycie w historyjce, bo no to tu jest po prostu taki ten, żeby sobie wyjść. Tutaj jest przedpokój z kurteczkami i obrazami w ogóle, a tu jest taki no po prostu do zrelaksowania się, jakaś kosmetyczka, tutaj są jakieś kosmetyki, to są zdjęcia dzieci, no. A tutaj w tych szufladach to chyba nic nie ma. A nie, są. Oj, coś mi się zbagowało tu. Nieważne. To jest kuchnia. W ogóle zmieniłam pieska, bo ten nasz się gdzieś zapodział po prostu, więc zmieniłam pieska. Przepraszam Was. To jest salonik taki malutki jeszcze. Łazienka i pokój rodziców. I to jest zdjęcie z ich ślubu, bo w tamtym domku nie było. No i nie mam tego dodatku sportowego czy coś tam i więc nie ma pralki w domu. No ale może kiedyś będę miała, nie wiem. No to zaczynamy historyjkę. Dobra, pójdę zobaczyć, co tam u dzieci. Okej. Ech, nie no, naprawdę. Halo, wstawać! To wy jeszcze śpicie? Co się stało? No właśnie, mamo, przecież jest czwartek i są wakacje. No wiem, wiem, ale trzeba przecież jeszcze się przygotować i w ogóle. Na co? O, bo w sumie nie wiem na co, ale po prostu musicie się przygotować. Aha, okej. Dobra, to się ubierajcie, bo ja nie wiem w ogóle, jak można spać w takim momencie. Idę do łazienki. Ech. Ej, a w sumie porobimy dzisiaj coś? A co niby? Nie wiem. Cokolwiek. Ale po co? No nie wiem, żeby po prostu coś porobić. A nie tylko w kółko tu siedzieć. No dobra, to jak jesteś taka mądra, to wymyśl coś. Bo ja nie mam ochoty. No to może się pobawimy. No przecież właśnie mamy się pobawić.
Lalkami? Nie. Gry planszowe? Nie. Pójdziemy gdzieś? Nie. No to ja nie chcę się z tobą bawić. No i dobrze. Obejrzę sobie coś. Dzieci! Tak, mamo. Przypomniałam sobie, dzisiaj mam wizytę w szpitalu. A po co niby? Bo mam... Przecież w ostatnim tygodniu miałam jakieś dziwne bóle brzucha i w ogóle. No to ja, ale mamo, ja nie chcę iść tam. Ale pójdziesz tam. I odsłońcie sobie te zasłony. Więcej światła, dziewczyny. No dobra, mamo. To zapalcie sobie lampki, wszystko, bo macie tu tak ciemno. Mamo, wyluzuj, to jest już... No, tutaj już jest jasno przecież. Ale musi być jeszcze jaśniej. Nie no, nie wiem w sumie, co porobić. Już włamałam się na konto mojej mamy i kupiłam sobie nowe rzeczy. Ale oczywiście to ukryłam, żeby nie było pokazane, kto to zrobił. No ale nie wiem w sumie, co teraz muszę... Dobra, nie wiem, odłożę sobie to. A i w ogóle mam tutaj taki pusty pokój i nie wiem, co tutaj dać, więc... Nie wiem, no po prostu nie mam bladego pojęcia. Jakby komentarze były otwarte czy coś, to piszcie, bo... No. Dobra, teraz wracamy do historyjki. Dobra, dziewczyny, idę do Oliwki. Oliwka. Cio. No co? No co? Jezu. Same z sobą problemy. Schowaj ten tablet. Kto ci pozwolił? No ja. Ale tylko za moją zgodą możesz używać tableta, nie pamiętasz? Ojeju, no dobra, mamo. Chowaj to. I chodź, idziemy na, bo ja dzisiaj mam te badania. Okej. I musimy iść z tobą. Tak. Okej, to chodźmy. No to chodźmy. Chodź tu. Wezmę cię, bo ty sama nie pójdziesz pewnie. Chodźcie, dziewczyny. Ale po co mamy tam iść? Oj, dziewczyny, no bo musicie tam iść. Wszyscy tam idziemy. Musimy się dowiedzieć, co mi dolega. Okej. A mamo, ty się nie miałaś przebrać przypadkiem? Kochanie, jak ja idę na takie badanie, to muszę być w takim, no, stroju bardziej, żeby... Trochę to w sumie dziwne, ale dobra. Dzień dobry, dzień dobry. A, dobrze, to pani na jakieś badania. Tak, no to ja idę. Pa, pa, idę już sobie, pa. Okej, to chodźcie tu, o kurde. Chodźcie.
On dobrze, to rodzina, niech proszę sobie tutaj stanie, bo... No, tam, gdzie będę miał własną przestrzeń osobistą. To dobrze chyba. Właśnie, nie. Dobrze. No to proszę sobie tutaj wejść i czekać na wyniki. I proszę tą dziewczynkę tu zabrać. Ej! Co ej? Proszę siadać. Dobrze. Musimy tutaj umyć, bo po innych pacjentkach i pacjentach to było bardzo brudne. Proszę sobie łapki umyć. Dobrze. Okej. Nie jestem pewien, ale zaraz, może to sprawdzić drugi raz. O, gratulacje, jest pani w ciąży. Co proszę? Tak, jest pani w ciąży. Według moich obliczeń, bardzo mądrych, wynika, że jest pani w ciąży, dlatego, bo tak jest. Aha. No to dziękuję bardzo. Do widzenia. Do widzenia. A, i proszę sobie łapki umyć. Ale po co? No bo tak. Do widzenia. Żegnam. Do widzenia. A przepraszam bardzo. Czego? Znaczy, co się stało? Trochę milszym można być. Chodzi o to, za ile ja mam przyjść, nie wiem, żeby poznać płeć dziecka albo coś. Wie pani co? Za miesiąc proszę przyjść. A dobrze, no to do widzenia. Do widzenia. Czyli wnioskując tą trudną wyprawę do szpitala, jesteś w ciąży, mamo. Dokładnie. Aha, no to wracajmy do domu, bo tak. I tak nie mamy nic robić. Ale tato, obiecałeś mi. Co? Może będę mogła pójść do Kasi na nocowanie. Chyba ona miała przyjść do ciebie. No tak. To będzie mogła dzisiaj. Jutro. Dlaczego? Bo tak. A teraz idziemy do domu. Dobrze, moja droga rodzino. Chodźcie, zjemy sobie razem kolację. Ale dlaczego? Bo tak. Chodźcie. Trzeba to uczcić, że będziecie mieli brata albo siostrę, albo nie wiem tam kogo będziecie mieć. Nie wiem.
Siadaj. No ale dobra, chciałem zrobić śniadanie dla ciebie, więc siadaj. Trzymajcie talerzyki. Proszę was bardzo. Co byście dzisiaj chcieli zjeść? O nie, są chrupki. Sklonowało nam się. Ktoś chce chrupki? Nawet tak nie mów. No dobra, już. Sam se zjem. Ej, to niesprawiedliwe, że tata zjadł chrupki, a my nie możemy. Spokojnie, Julka. Już do tego przywykłam. Macie tutaj swoje kubeczki. Ulubiony kubek oliwki. Ej, to jest mój kubek, oddawaj. Już sorry. Jest twój. Mój, oj, mój i twój. A nie powiesz mojego imienia czy coś? Nie. Dobra, to jest mój kubeczek. Jeszcze, kurczę. Muszę mi to dać. Ja dzisiaj sobie usiądę tu. Jak sobie chcesz. Ja sobie usiądę tutaj tradycyjnie. A dzisiaj jajecznica. Chyba. Znalazłam już patelnię, więc teraz robimy jajka. Kto chce jeszcze? Ja. Okej. Ja. Ja też poproszę. Dobra, w sumie dzisiaj będziemy mieli tylko jajka na kolację. Okej. Trochę keczupu dodamy. Tak nie za dużo. A co jak ktoś nie lubi keczupu? A kto to powiedział? Ja. Znaczy, ja. Kurczę. Ja to powiedziałam, no. To wszystko przez twoją opaskę, mamo. Nie moja wina. Okej, nieważne. Okej. Trzymajcie. Macie tutaj jajka wasze. Oliwka, daj talerz. Ojeju, to nie jest stworzone dla mnie. Znaczy to siedzenie w sensie. Chodź, Oliwka, to cię nakarmię. Lemoniadę ci naleję. Dzięki. To ty już nie pijesz, okej. W sumie nikt tutaj nie pije, więc zabiorę. I w napisie. Dzięki, tato. Ach, przynajmniej plus, że mój mąż oczywiście za mnie gotuje.
No co, jak moja żona jest w ciąży, to chyba muszę gotować. Za ciebie. Bo jak tobie się coś stanie, to nie dość, że ty mi umrzesz, to jeszcze moje przyszłe dzieci. A może ja nie mam dzieci? Nie wiem, może ten doktor się pomylił czy coś. A ty, tato, nie jesz przypadkiem? A ja z patelni jem. O nie. Okej. No to już wszyscy zjedli, jak widzę. No dobrze, dajcie mi swoje talerze. Idźcie spać. Dobra, szybko chodźcie już spać, bo jutro jest w sumie jakiś, nie wiem, jaki dzień. Dobra, pa, Oliwka. Pa! Dobra. Muszę sobie zgasić lampeczki. No dobra. Ojej. Kurde. Nie, dobra, dobrze. No to pa. Dobranoc w sensie, nie ju. Dobranoc. Okej, zgaszę już tutaj wszystkie lampki. I też by się przydało ubrać w miarę jakoś. Okej. No to dobranoc, widzowie.